Dziś chciałem przedstawić Wam test oto takiej latareczki trzydiodowej. Wiadomo gdzie zakupionej, więc nie będę tłumaczył. I idziemy faktycznie zobaczyć, jak ona świeci. No, chwila prawdy. Uwaga. Wow. Nie, no faktycznie świeci. O. Powiem Wam, że ciągnie dość ładnie. O. A jeszcze można włączyć tak. Teraz świeci jedna dioda. Można włączyć dwie diody. Czyli tak. I można włączyć trzy diody. Czyli tak. I jeszcze można włączyć awaryjne. Świeci. Jak dociąga do kontenera i do hali tam i do ciężarówek, to naprawdę świeci. No ciekawe, jak długo poświeci, ale na razie świeci. Zatem oczywiście, że ja pozdrawiam. Do zobaczenia. Świeci.